Mamy przyrząd do mierzenia siły nacisku. Sprawdzimy, jak bardzo niedopompowane koło przednie utrudnia kursantom, utrudnia motocyklistom i motocyklistkom kontrolę motocykla i jak dużo więcej siły trzeba włożyć w to, aby skręcać motocyklem. Gdy skręcamy w lewo, oczywiście kierownicę się odpycha ręką lewą. Przeciwskręt działa zawsze, niezależnie od prędkości. Proszę bardzo. Ok, nacisnąłem kilka razy, popchnąłem, zrobiłem parę kółek. Mamy odczyt 7,9 kg siły nacisku. Oczywiście na newtony sobie można to przeliczyć. Proszę bardzo, tu mamy funty, tu mamy newtony 77,5 newtona. Dobra, zobaczymy, jakie ciśnienie było. Obniżymy, sprawdzimy, jakie będą zmiany. Dobra, ciśnienie jakie było to jest 2,2 bara. Obniżamy ciśnienie na 1,8. Mamy 1,8, czyli 0,4 pod tym, co mówi instrukcja. Instrukcja mówi koło przednie w Gladiusie 2,25 bara. Włączamy urządzenie, ustawmy sobie na kilogramy. Szczytowy pomiar, żeby wskazało. Dobra, jedziemy w lewo. No to działamy. Mniej więcej prostopadle do rączki kierownicy, żeby było. Dobra, zrobiliśmy ze dwa okręgi. 9,05 kg. Wyzerujmy jeszcze raz. Dobra, jedziemy znowu. 8,15. Mi się wydaje, że on robi pomiar po pierwszym naciśnięciu od razu. Spróbujmy jeszcze raz. Musimy wybrać szczytową wartość, bo jak wiemy, kierownica oscyluje i zjawisko zainicjowania skrętu pchnięcie ręką nie jest ciągle z jedną siłą, tylko jadąc z prędkością poniżej progu równowagi, ja muszę nacisk ręką wykonać i rękę cofnąć, tak? Żeby kontrolować tor jazdy przy tej prędkości. A jest to prędkość 11 na godzinę, czyli znacznie poniżej progu równowagi. Spróbujmy jeszcze raz, co nam wyjdzie.
8,05, 8,10, 8,7. No dobra, niech będzie. Było 8,7, było coś koło 9 chyba przed chwilą. Teraz z 1,8 atmosfery ciśnienie obniżymy na 1,5 atmosfery. Przepraszam, bara. Atmosfera, bar to są dwie różne jednostki. Bardzo bliskie siebie, bardzo nieznaczne różnice, ale jednak. No to zróbmy 1,50. Czasami jedziemy na oględziny z klientem stanu technicznego motocykla przed zakupem. Motocykl fatalnie się prowadzi, czuć, że nie ma powietrza w kole. Pytamy klienta, pytam sprzedającego, jak się panu motocykl prowadzi, jak jeździ? Fajnie, bardzo dobrze, nie? Fajnie, fajnie. A motocykl po prawdzie jedzie tragicznie, bo nie sprawdzają ludziska ciśnień w ogumieniu, a tym samym motocykle często wam się bardzo źle i tragicznie prowadzą i przede wszystkim niebezpiecznie, przyczepności nie macie, same problemy. Pilnujcie ciśnień w kołach dla bezpieczeństwa i dla lekkości prowadzenia. Dobra, jedziemy. Zostańmy już przy pomiarze na lewo. Zobaczymy, co wyjdzie. O, już powyżej dziesiątki weszło. Popatrzcie, 10,5 kg. Akurat mi się tutaj pośliznął przyrząd. Wyzerujmy. I jeszcze raz. Postaram się przyłożyć możliwie prostopadle do manetki. Jedziemy. Ręka prawa nic nie pomaga. Odpychamy ręka lewa. 9,4. 9,4. No, była już dziesiątka. A to duża różnica. Czuć to na ręce. Naprawdę 2,2 bara, a 1,5 bara to na ręce czuć. To jest ponad 10% przyrostu siły. Wyłączymy szczytowy pomiar i spróbujemy jeszcze na bieżąco tutaj odczytać, co on pokazuje. O, ja sobie mogę przełączyć nawet na drugą stronę. No, ósemka, dziewiątka, 9,9 widzę. Było. Dobra. Jeszcze raz. Niech nam szczyt pokaże.
No, wchodzimy powyżej dziesiątki. Powiem Wam, że jak było 8,7, a jak jest 10,1, naprawdę czuć to na ręce. Zdecydowanie ramię bardziej się męczy. Tak to wygląda, proszę Państwa.